Cześć wideoaktywni i przyszli wideoaktywni. Dzisiejszy filmik to powrót do podstaw. To, że transmisje na żywo są bardzo ważne, kiedy budujemy swoją markę w internecie, to na pewno już wiesz. Ale dzisiaj chciałabym właśnie wrócić do podstaw i pokazać Ci dokładnie krok po kroku, jak w telefonie, poprzez aplikację Facebook na telefonie, taką transmisję, takiego live'a na żywo przeprowadzić. Więc zostań ze mną do końca, jeżeli taki temat Cię interesuje. Zapraszam. Super, że do mnie wracasz. Dzięki bardzo, że widzimy się ponownie. Natomiast być może jesteś tu po raz pierwszy, widzisz mnie po raz pierwszy, to tak dla przypomnienia, ja się nazywam Ania, na tym kanale umieszczam treści dotyczące formatu wideo w social mediach oraz na YouTubie. Narzędzia, poradniki, jakieś instruktaże, więc wiesz, jeżeli gdzieś tam się obracasz w tym formacie wideo albo chcesz zacząć w ogóle swoją przygodę z wideo w social mediach, czy też na YouTubie tutaj, no to oczywiście zachęcam Cię i zapraszam do subskrybowania kanału. Mam nadzieję, że znajdziesz u mnie to, czego szukasz. Tymczasem dzisiaj o live'ach na Facebooku. Ja już jakiś czas temu mówiłam o live'ie na Facebooku, pokazywałam Wam takie narzędzie, za pomocą którego robimy live'y przeprowadzane z komputera, tak zwany live producer. Tam mówiłam też krok po kroku, jak tego live'a przeprowadzać z komputera, natomiast dzisiaj zajmiemy się tym, jak live'a robić z telefonu. To, co dzisiaj będziesz widziała na ekranie mojego telefonu, to będzie panel do prowadzenia transmisji na żywo na Facebooku, aktualny w sierpniu 2020 roku. Nie wiem, co będzie później, natomiast dzisiaj, właśnie w sierpniu 2020 roku, tak to wygląda, jak za chwilę zobaczysz. Także zapraszam. No i aby rozpocząć transmisję na żywo na Facebooku na telefonie, wejdź sobie w swój Facebook, w aplikację Facebook. Na górze masz takie opcje jak na żywo, zdjęcia, pokój. Aby przeprowadzić live'a, klikasz na żywo tą czerwoną kamerkę na górze. No i wówczas już jesteś, to jest Twój panel do przeprowadzania transmisji właśnie na żywo. I co tutaj mamy? Jeszcze taka jedna uwaga. Jeżeli tutaj na tym etapie to jest ostatni moment, kiedy będziesz mógł wybrać sobie, czy chcesz prowadzić transmisję z pionu, czy z poziomu. Tak? Czyli to jest ostatni moment, kiedy możesz sobie przewrócić telefon. Później w trakcie trwania już transmisji niestety nie jest to zalecane, ponieważ Twoi odbiorcy będą Cię widzieć odwrotnie. Czyli nie tak, jak powinni widzieć, więc to jest ten ostatni moment, tutaj uczulam. No i okej, i od góry zobacz. Od góry masz tak, krzyżyk to oczywiście wychodzisz z tego panelu. Potem kolejna rzecz to jest taki aparacik i strzałeczki. To jest opcja, żeby sobie odwrócić kamerę, czyli na przykład transmitować z kamery tej drugiej, tak? Czyli tutaj pokażesz to, co Ty widzisz. Ok? Wrócę z powrotem. Ten piorunek to jest rozjaśnienie Twojego ekranu, więc też fajna, zobacz, fajna Fajna tutaj opcja, lepiej się zdecydowanie wygląda, kiedy jest jaśniej. Dobrze, potem troszeczkę niżej masz coś takiego jak do, kula ziemska, publiczne i post, i rozwijasz sobie ten post. I tutaj masz opcję wyboru grupy odbiorców Twojego live'a. W tej chwili, tak jak widzisz tutaj, jest odznaczone, że live będzie publiczny. W związku z tym, że ja nie chcę tutaj, żeby on był publiczny, ponieważ to jest tylko test i nagrywam w tej chwili ten film specjalnie dla Ciebie, ale nie chcę tutaj jakby udostępniać tego live'a dla innych osób na Facebooku, dlatego ja sobie odznaczę, że ten live będzie widoczny tylko i wyłącznie dla mnie, czyli tylko ja. To też jest, słuchajcie, fajna opcja do tego, aby sobie potestować tę transmisję, tak? No nie musisz nikomu pokazywać tej transmisji. Możesz sobie zrobić taki test i tutaj sobie przetestować i będziesz to widziała tylko i wyłącznie Ty. Ok, troszeczkę niżej mamy dotknij, aby dodać opis. Tutaj chodzi o to, żeby napisać, czego dotyczy ta transmisja. Jakiś temat bądź nie wiem, no coś, po czym ludzie rozpoznają, czego dotyczy ta transmisja. Więc ja tutaj zachęcam, żeby tutaj taki temat wpisać. Ok, dodaj lokalizację. No to możesz sobie tutaj dodać lokalizację, to już wiesz, o co chodzi. Oznacz znajomych, możesz tutaj odznaczyć sobie znajomych ze swojej listy. Później nastrój, aktywność, przepraszam. O, nastrój, aktywność to sobie odznaczasz, tak? Jak się w tej chwili czujesz, bądź aktywności, czyli co robisz, czy na przykład słuchasz fajnej muzyki i tak dalej. Później masz troszeczkę niżej rozpocznij transmisję wideo na żywo, ten niebieski baton. To jest właśnie przycisk, kiedy już rozpoczniesz swoją transmisję na żywo. Ja jeszcze chcę Ci pokazać tutaj tak opcje, które są poniżej. Więc ta tutaj różdżka po lewej stronie od tego niebieskiego batonu otwiera Ci różne opcje, czyli takie nakładki różnego rodzaju, czy też właśnie filtry. Popatrz sobie, jakie tutaj są opcje, możliwości, może coś Ci się spodoba, może będziesz chciał urozmaicić w jakiś sposób swoją transmisję, zobacz, tak? I popatrzeć, co tutaj dokładnie jest. I tutaj jeszcze na dole po prawej stronie mamy takie narzędzia, tak? I zobacz, tu jest tak, pierwsze z lewej to jest to, że Twój obraz będzie w odbiciu lustrzanym. Tutaj do góry nogami, to nie wiem, można to użyć, można nie, <laughs> to w zależności od tego, jaki masz tam pomysł na swoją transmisję. Po prawej stronie masz w zasadzie po środku takie słoneczko, więc to też Ci rozjaśni Twój obraz. Polecam, fajnie to wygląda. Dobrze, i wychodzimy stąd. I jeszcze tutaj na dole, tak? Transmisja wideo na żywo. No to w zasadzie tutaj nic się jakby nie dzieje. Później zaproś znajomego. To jest opcja, kiedy chciałbyś zaprosić jakiegoś swojego znajomego. Ja teraz to kliknę. Do udziału w Twojej transmisji na żywo, czyli aby ta osoba była też tutaj widoczna obok Ciebie. Na przykład jeżeli przeprowadzasz jakiś tutaj wywiad, tak?
Pokazuje Ci się takie dodatkowo na środku okienko i jeszcze raz możesz tutaj kogoś zaprosić. Wówczas ta osoba dostanie powiadomienie i albo je zaakceptuje, albo nie. Ok? Także tutaj warto wiedzieć, że taka opcja jest, z tym, że też bardzo często jest tak, że no Facebook coś tutaj nie do końca ma ogarniętą dobrze tą opcję. Często zdarza się tak, że mimo, że wszystko tutaj dobrze robimy, to dana druga osoba nie może dostać tego zaproszenia albo też nie może dołączyć i tak dalej, więc nie martw się tym. Tak się na tym Facebooku niestety zdarza. Idąc dalej mamy zbieraj pieniądze, tajemnicza maska, tutaj znowu możesz tak jakieś tam, nie wiem, maseczki sobie pododawać. No i dobra, i robisz, jak chcesz już rozpocząć, jesteś przygotowana, telefon jest w odpowiedniej, tak, w odpowiednim ustawieniu pionowym bądź poziomym, robisz rozpocznij transmisję wideo na żywo. I tutaj mamy tak, rozpoczynanie transmisji wideo na żywo i w tym momencie jesteś już na żywo. Zobacz, na górze po lewej stronie jest taka informacja na czerwonym tle, że jesteś na żywo. Tutaj obok pojawi się ilość osób, które Cię w danej chwili ogląda. Także będziesz miała możliwość podglądu, ile jest osób w danej chwili. No i na dole też zwróć uwagę, że te wszystkie opcje, które tam Ci tłumaczyłam przed chwileczką, też są tutaj na dole zawarte, więc możesz tutaj jeszcze z poziomu tego ekranu, w tym momencie też możesz tutaj i przestawić sobie kamerkę, tak, na to, co chcesz, i sobie dodać jeszcze światełka i też zaprosić taki odnośnik, że ludzie będą mogli do Ciebie zwracać się, żeby mogli dołączyć do Twojej transmisji. Po prawej stronie, jeżeli chcesz napisać komentarz, to masz ten taki dymeczek i tutaj klikam w to, piszesz sobie tutaj komentarz. Ok, także tak wygląda ten panel. I teraz, jeżeli chcesz zakończyć transmisję na żywo, to tutaj klikamy na dole zakończ i kończymy. I teraz jeszcze będą takie opcje, jak zobacz na dole, tak? Tutaj na tym etapie możesz zmienić, klikając w tylko ja, czy to będzie też publiczna, czy dla wybranych znajomych, czy tylko dla Ciebie tak zostawić. Możesz opublikuj film na swojej osi czasu, czyli te dwa, widzisz? Takie ptaszeczki są odznaczone, więc zarówno ten film będzie automatycznie opublikowany na Twojej osi czasu i będzie przesłany w jakości HD. I tutaj na samym dole masz zapisz, usuń, udostępnij. Jeżeli zapiszesz, to film nie będzie udostępniony na Twojej osi, ale będzie zapisany na Twoim komputerze. Ok? Usuń to usuwasz całkowicie i z Facebooka, i ze swojego dysku jakby, tak? Udostępnij, czyli udostępniasz na swojej osi czasu. I tyle. Także ja to w tej chwili usunę.
Mam nadzieję, że już od dzisiaj nie będziesz miała żadnych problemów technicznych, jeżeli chodzi o przeprowadzanie live'ów na Facebooku, na telefonie. Natomiast jeżeli potrzebujesz takiego schematu, co po kolei mówić, jak mówić, jak w ogóle przygotować się do live'a, to zapraszam Cię do pobrania mojego takiego poradnika, jak zrobić świetny live. Link oczywiście wrzucę tutaj pod ten film. No dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, jeżeli film Ci się podobał i być może masz kogoś, komu on się by mógł też przydać, to zachęcam Cię też do udostępniania i do kciuka do góry. Także dzięki za dziś, do zobaczenia na kolejnych materiałach. Cześć!